Tu i teraz.
W studiu Radia Warszawa Małgorzata Zawilska-Rozpędek i Włodzimierz Miziołek z ruchu Laudato Si. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Która jest owocem pontyfikatu papieża Franciszka. Jak zatem to się wszystko zaczęło?
Zaczęło się od tego, że papież Franciszek swoją wrażliwością dostrzegł problemy, które dotykają naszego świata i opublikował encyklikę Laudato Si, która właśnie mówi o tym, co się dzieje z naszym światem. Nie tylko właśnie w takim wymiarze społecznym, ale też w wymiarze fizycznym, ekologicznym. I ja mogę od razu powiedzieć, że to był niesłychany miód na moje serce, dlatego że ja z wykształcenia jestem inżynierem środowiska, zajmuję się tym i muszę przyznać, że w kościele zawsze czułam się gdzieś na obrzeżach.
To był temat zaniedbywany przez Kościół i ja mam wrażenie, że nadal jest, mimo tej encykliki.
Więc tak, znaczy tutaj mamy specyficzną sytuację Kościoła w Polsce, który trochę się okopuje w jakichś obawach, być może tak możemy to nazwać. I natomiast papież Franciszek jasno opisał od strony takiej duchowej problemy, które ja dostrzegam od dawna jako inżynier, jako specjalistka. I było takie, uff, wreszcie ktoś w kościele to widzi, wreszcie ktoś w kościele mówi, że moja praca jest potrzebna.
Wszyscy się teraz zastanawiają, mamy kampanię wyborczą, a może tak to wszystko rozwiązać, może tak. Ja myślę, że wszystko trzeba, odpowiedzi trzeba szukać w encyklice papieża Franciszka Laudato Si. Tam są odpowiedzi na niemal wszystkie pytania.
Tak, w kampanii wyborczej to, jak słyszę, to w tej chwili ten temat praktycznie nie istnieje i politycy tak jakoś daleko są od tego, a tymczasem właśnie no, to jest sprawa dla wszystkich, niezależnie od poglądów politycznych i, i, i właśnie Kościół tutaj może odegrać dużą rolę. Właśnie w propagowaniu i, i w realizowaniu tych wskazań, które, o których papież pisał w encyklice.
W jaki sposób działacie? Co robicie? Czym się zajmujecie? W jaki sposób te, te, te założenia, te, ta wiedza i treść encykliki jest przekazywana i w, no, też przekładana na czyn?
Mhm. Ruch Laudato Si w Polsce ma swoje początki od Światowych Dni Młodzieży w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie tam właśnie pojawiały się takie grupy dzielenia ewangelizacyjne, mówią właśnie roz-, takie obszary rozmowy o tych problemach z młodymi ludźmi, bo no wiemy, że oni się tym bardzo przejmują. Może nawet bardziej niż my, bardziej dojrzali dorośli. Natomiast później to przyjęło taką formę, okazało się, że jest zapotrzebowanie na to i od tego czasu ruch Laudato Si raz lub dwa razy w roku prowadzi takie szkolenia online. To są szkolenia animatorów Laudato Si, gdzie właśnie ta Społeczna nauka Kościoła w tym zakresie jest przekazywana, są zapraszani specjaliści. I już w Polsce kilkaset osób w tym, w takim szkoleniu wzięło udział. Można wejść na naszą stronę albo na Facebooka Światowy Ruch Katolików na Rzecz Środowiska i tam skontaktować się z nami. Tam są, na przykład była taka sytuacja, że jedna z sióstr zakonnych tak się zachwyciła encykliką Laudato Si i tym szkoleniem, że zorganizowała takie szkolenie dla całego swojego zgromadzenia. Więc zapraszamy, zachęcamy. Takie szkolenie no, przemienia sposób myślenia, nie jest zobowiązaniem do podejmowania jakichś działań czy uczestnictwa, ale jakby na tyle zmienia sposób patrzenia na świat, że, że ludzie, animatorzy sami oddolnie chcą działać.
Pani zauważyła, że to młodzi ludzie szukają, bo temat ekologii jest im bardzo bliski. No i właśnie w tym szukaniu mogą natrafić na różne organizacje, bo jest wiele tych najgłośniej, najgłośniejszych organizacji, którym pewnie często, nie zawsze, ale często jest nie po drodze z Kościołem, więc tutaj bardzo duże do, pole do popisu właśnie między innymi dla ruchu Laudato Si, żeby nie błądzili, ale znaleźli drogę zgodną z Ewangelią.
Tak, ja już nie zaliczam się do młodych, ale też, też szukałem, tak? Przez parę lat właściwie już interesując się tym tematem i, i widząc te zagrożenia, które istnieją, patrzyłem właśnie na, na Kościół, no jestem związany z Odnową w Duchu Świętym i właśnie znalazłem ten ruch i, i no po prostu w internecie, tak przeglądając różne rzeczy i szukając, znalazłem ten ruch. No i, i stwierdziłem, że to jest to, że to jest to miejsce, gdzie jakoś mogę się odnaleźć, mogę coś, coś zrobić.
I na czym te działania polegają? Bo tak, mamy szkolenie, mamy uczestników. Co dalej?
Właśnie mm, dalej nie mamy takiej struktury, która by wymagała czegoś. Właśnie o tym powiedziałam, że szkolenie można sobie po prostu przejść po to, żeby rozwinąć swoją wrażliwość w tym zakresie. Natomiast to, co my robimy jako animatorzy, to jest organizowanie spotkań, organizowanie na przykład, jeśli chcą Państwo powspominać sobie papieża Franciszka, jego niesłychaną wrażliwość i otwartość na drugiego człowieka, to serdecznie polecam film pod tytułem The Letter List. Można go znaleźć na YouTubie, wpisując The Letter Film, tylko tam jest po angielsku, natomiast jest też strona tego filmu, gdzie można go pobrać w języku polskim i jest instrukcja, jak zorganizować w parafii oglądanie tego filmu. To jest niesamowity dokument właściwie o tym, jak papież Franciszek zaprasza do siebie cztery osoby z różnych krańców świata, podejmuje z nimi dialog. To jest encyklika Laudato Si w maleńkiej pigułce i też takie wzruszające pokazuje jego jako człowieka, jego zaangażowanie, jego otwartość. Więc takie rzeczy robią animatorzy. Moim marzeniem jest to, żeby na przykład Przemycić, nie, zaaplikować treści Laudato Si do kursów dla bierzmowanych. Właśnie po to, żeby wyjść do młodzieży, dlatego że ta encyklika ma niesamowity potencjał ewangelizacyjny.
A czy ona nie jest pomijana przez sam, sa, sam Kościół?
No ona dosyć mało właśnie w takim codziennym duszpasterstwie to, to raczej się nie słyszy. No, raz w roku organizujemy w parafiach, tam gdzie to jest możliwe, takie niedzielę Świętego Franciszka. To jest pierwsza niedziela po czwartego października, gdzie jest wspomnienie Świętego Franciszka. No i wtedy w niektórych parafiach, tam gdzie są członkowie naszego ruchu, organizujemy na przykład jakieś prelekcje albo po prostu po każdej mszy, to u mnie w parafii akurat było tak, że po każdej mszy jakieś takie krótkie ogłoszenie, krótka informacja na temat encykliki i modlitwa, bo na końcu encykliki Laudato Si jest taka modlitwa za naszą ziemię, którą papież tam napisał i, i, i chodzi o to, żeby też modląc się w ten sposób uwrażliwić, samemu się uwrażliwić na ten problem.
Czy mają Państwo aspiracje, żeby ruch, przekazywanie wiedzy, zaszczepianie tej, tej idei przekształcić na coś bardziej sformalizowanego?
Nie wiem, czy sformalizowanego, natomiast no, jedna rzecz, którą planujemy w tej chwili, tak jeszcze będzie dopracowany ten projekt, to są rekolekcje, czy może taki weekend formacyjny tak zwany, gdzie chcemy właśnie dla różnych wspólnot, dla różnych parafii prowadzić taką, taką właśnie formację, która by łączyła ze sobą duchowość i troskę o środowisko.
Mhm. Czy to było zaskoczenie, że papież swoją pierwszą samodzielną encyklikę poświęcił ekologii? Bo chyba dla, dla świata w ogóle to było zaskoczenie, dla mnie na pewno.
Tak, to było naprawdę niesamowite. Ja śledziłam te wątki ekologiczne w nauczaniu poprzednich papieży i ja...
One były obecne, ale nie tak zebrane w jedną encyklikę.
Tak, tak, mam wrażenie, że to dojrzało u papieża Franciszka i też mam taką refleksję, że jesteśmy takim dosyć nietypowym ruchem, który zrzesza zarówno osoby indywidualne, ale też całe ruchy. Na przykład wspólnota Focolare w całości jest decyzją ich liderów i jest częścią ruchu Laudato Si i też ta formacja tam trwa. Natomiast wydaje mi się, że jesteśmy jedynym ruchem, który się opiera na konkretnym dokumencie. I nawet sobie rozmawialiśmy wczoraj z Piotrem Abramczykiem, który...
Mhm. Taka konstytucja, która leży tutaj przed panią.
Tak, yy, tak. I Piotrek powiedział, to była pierwsza encyklika, jaką yy, przeczytałem. A ja mówię, tak, bo nigdy wcześniej nie wpadłam na to, żeby przeczytać encykliki. Natomiast tutaj przychodzimy na szkolenie animatorów, no i oczywiście część jest pokazywana w formie prezentacji, dyskusji i tak dalej, ale też jest, przeczytajcie encyklikę, bo tam jest wszystko. I to naprawdę...
I ten prosty język papieża Franciszka jest tutaj bardzo pomocny, bo encyklika jest zrozumiała dla każdego.
Tak. Tak, ale mnie to też otworzyło na wcześniejsze encykliki również innych papieży.
Mhm.
No nie żebym przeczytała ich mnóstwo, ale kilka przeczytałam, bo właśnie przekonałam się, że encyklika jest czymś nie tylko dla biskupów, nie tylko dla księży, ale dla każdego, kto chce to przeczytać i to jest bardzo wartościowe nauczanie.
A często bywa tak, że po śmierci autora to sięgamy częściej po daną encyklikę, więc może to jest też ten moment, że jeżeli ktoś, czy to po encyklikę Laudato Si, czy po inne encykliki papieża Franciszka, warto, warto sięgać.
Na pewno warto. Akurat tak się składa, że teraz właśnie mija dziesięć lat, dokładnie w maju, dziesięć lat od opublikowania tej encykliki. No i tak, no i może tak krok po kroku jednak Kościół y, zauważy i, i weźmie to jakoś do swojej takiej stałej, do, do swojego nauczania, żeby ten temat i ta encyklika zaczęła żyć w Kościele.
Jeżeli Państwu też tematy ekologiczne są bliskie sercu, Ruch Laudato Si. Proszę bardzo, Małgorzata Zawilska-Rozpędek, Włodzimierz Miziołek. Dziękuję za obecność.
Serdecznie dziękujemy.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.